Witam każdego w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę wam sposób, w jaki najszybciej można odblokować darmowego skina świątecznego Krisabelle. Krisabelle znajduje się w tym największym prezencie po lewej stronie i pisze tam, żeby zostawić go na koniec. Lecz wystarczy, że skończycie otwierać prezenty po lewej stronie. Zapraszam do poradnika. Dobrze, witam was już w grze i jesteśmy tutaj w lobby na moim nowym koncie. No i jedyne, co robimy, to wchodzimy do schroniska, pyk, odjedź schronisko i po lewej stronie mamy te 7 prezencików. Otwieramy sobie, powiedzmy, najpierw ten. No i mamy kill off. Otwieramy sobie teraz ten żółty. No i mamy ikonę sztandaru. Mamy smugę. Otwieramy sobie teraz na przykład ten czerwony. Mamy fajną emoteczkę, porządne dziany, a porządnie dziany, sorry. <laughs> Jako przedostatni prezencik tutaj przed skinem weźmiemy sobie o ten taki szarawy. No i mamy, uwaga, malowanie. No i jako ostatnie weźmiemy sobie te niebieskie, takie ładne, kolorowe. Ładny kolorek, więc mam nadzieję, że też ładna nagroda. No, jakaś ładna nie jest. <laughs> No i został nam jeden prezent. Odpakowaliśmy wszystko po lewej stronie, mamy wszystko odpakowane. No i otwieramy ten prezent. Można postukać. Proszę bardzo, patrzcie. To jest jedyny sposób, żeby odblokować tego oto skina Krisabelle. Bardzo ładny skinek, według mnie lepszy niż w ogóle oryginalna Isabel. Pyk. Idealnie jeszcze pasuje na przykład z tymi kilofikami za darmo. No i co? No i to by było na tyle z tego poradnika. No i zapraszam widzowie dalej do oglądania. Krótko mówiąc, na koniec musicie otworzyć wszystkie 6 prezentów po lewej stronie. Po tym możecie odblokować siódmy największy prezent, w którym będzie skin Krisabelle. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Zostawcie łapkę do góry oraz subskrypcję, ponieważ mam cel, żeby dobić 20 tysięcy do 23 kwietnia, czyli drugiej rocznicy streamowania na moim kanale. Miłego dnia i do zobaczenia. Cześć.